Dzień dobry, proszę Państwa. Bardzo mi miło Państwa widzieć. Ja sobie...
Dobry.
Jak miło
Też nam jest bardzo miło. Bardzo.
O, już bez przesady z tym miło, no. Komu miło, to miło.
Jak nie miło?
No wiedzą Państwo, no przecież chodzi mi tylko i wyłącznie o tę sytuację dookoła. No przecież trudno powiedzieć, że to jest miła sytuacja, tak?
To znaczy musimy sobie jakoś radzić.
No ja wiedziałam, że się spotkamy on-line, od razu mówiłam.
No tak, wykrakała pani, no.
Szanowni Państwo, czasy są trudne, ale musimy wszyscy wziąć odpowiedzialność za naszą ojczyznę i stanąć ramię w ramię, przepraszam.
Mogę
Prawda? Ramię w ramię.
Pięknie powiedziane, panie Ziemowicie, bardzo.
Jak ramię w ramię?
Proszę Państwa, przejdźmy do faktu.
Zachować. Dystans społeczny.
Tak, dokładnie, ale przejdźmy do naszego spotkania. Muszę Państwu przekazać kody do nauczania zdalnego, ponieważ każdy nauczyciel ma teraz inną platformę, to trochę tych kodów jest, więc pozwolą Państwo, że zacznę.
Przepraszam, a ile to potrwa?
No właśnie trochę może potrwać, bo tu naprawdę każdy kod mam przypisany do nazwiska.
Ale ja nie o kody się pytam, o to zawieszenie. Ile to zawieszenie potrwa?
A to już trzeba rządu pytać.
Szanowni Państwo, rząd pracuje, ale ja bym od razu prosił Państwa, żebyśmy nie mieszali jednak polityki tutaj do naszych spotkań, prawda? Ja już słyszę platforma, ja już słyszę kody. To nie jest platforma, to jest po prostu system pracy zdalnej, a kody jest to zestaw znaków graficznych, który pozwala nam, prawda, na wejście w ten system. No.
Dobrze, proszę Państwa, proszę się nie denerwować. Faktycznie jest tego sporo, ale to są początki. Ja może prześlę Pani Podbiał, jeżeli Pani Podbiał zgodziłaby się być dalej przewodniczącą, to ja bym przysłała te wszystkie kody. Proszę mi tylko wysłać skan podpisanego regulaminu, że się Państwo zgadzają i że wszystko Państwo przyjęli. Także ja już za chwilę to zeskanuję i prześlę Pani Podbiał. Proszę to sobie porozsyłać. No i widzimy się na lekcjach. Proszę też podać maile do przesyłania prac domowych. Do widzenia.
No i co? No i super, już się zaczęło. Bez sensu to jest wszystko. Po prostu bez sensu.
Proszę Państwa, czy ktoś jeszcze z Was wierzy w ogóle w tego wirusa? Przecież to jest jakaś ściema.
Co też pani opowiada? Przecież ponad 40 milionów ludzi na całym świecie choruje. Ja śledzę na bieżąco. Proszę pani, brakuje miejsc w szpitalach. Co pani za idiotyzmy opowiada? No naprawdę nie wierzę. Nie wierzę.
Już naprawdę.
Proszę Państwa, powinniśmy protestować. My musimy wyjść na ulicę. Ja nie jestem żadną nauczycielką. Ja umiem robić koki na wesela, czesać włosy, a nie matematykę.
O.
No ale tu akurat tak, to ja się też zgadzam, że pani Angela bardzo dobrze mówi. Powinniśmy robić każdy to, na czym się dobrze zna, tak? I ja na przykład mogę, ponieważ o pracę teraz wiadomo nie jest łatwo, mogę pomagać Państwa dzieciom w tych trudnych lekcjach. O, bo powinniśmy sobie pomagać generalnie.
No.
Ja tak uważam. I na przykład o, ten pan taki tam, ten, co nic nie mówi nigdy, ten, co się nigdy nie odzywa, mógłby pomagać naszym dzieciom w angielskim, ten pan.
Pan John.
Ja trochę rozumiem na Google Translate, but I don't want to teach children.
Proszę Państwa, lepiej to wszystko olać, żeby to odwołali, protestować, musimy protestować.
O nie, na pewno. Ja na żadną ulicę nie wyjdę. Ja nawet do garażu nie wychodzę.
Słusznie.
Ja, proszę Państwa, to ja mogę tutaj z panią Angelą i na Żoliborz, i na Pragę, i na grzyby, i do centrum, <laughs> prawda?
Roman, koniec, przestań. Proszę Państwa, mam kody, będę dyktować. Pani Aneta najpierw.